Dzień dobry moi drodzy, w drugim dniu na Łuku Karpat. Witam was w kolejny dzień. Dzisiaj jest pogoda lepsza niż wczoraj. Wczoraj padało, w nocy była przekonkretna burza taka, że nie mogłem spać przez większość czasu, bo tak padało i wiecie, niebezpiecznie dosyć było. Ja już się pakuję, namiot jest tylko do spakowania, reszta już leży w plecaku, a za mną taki widok. Taki oto dzisiaj mam widok na góry z namiotu, prosto z namiotu, proszę bardzo, jest po prostu cudownie. Wczoraj zrobiłem 23 km, o czym wam nie powiedziałem, ale dzisiaj wam to mówię. Dzisiaj chcę zrobić około 25 km, jest godzina za 8 minut 10 w Rumunii, czyli u was za 8 dziewiąta. Rozpoczynam szlak, ładuję tylko plecak, znaczy namiot do plecaka i pora wyruszać, no. Dzisiaj konkretny dzień, drugi dzień na Łuku Karpat. Ciekawe, co ten dzień przyniesie. Tak wyglądała ta miejscówka, obok której spałem. To zadaszenie pod spodem jest pełno kamieni i dziura, więc tam nie chciałem się rozkładać. W tym przeciekało, niestety, szkoda. Obok jest rozwalone okno, raczej niedźwiedź bym się nie dostał, ale no przeciekało wszystko. Tam z tyłu za tym zardzewiałym jest przyczepa kempingowa, taka dwuosobowa, malutka. Tam też w sumie nie chciałem wchodzić. No a to mój widok, który miałem dzisiaj. Jest ładnie. Dobra, pora się zbierać i szukać jakiegoś źródła wody. Wchodzę pod to zadaszenie, zobaczyć co tam jest. Jeżeli tam będzie źródło wody, to idealnie. Idealne miejsce, patrzcie, czyściutka woda. <laughs> Ale super, ale chłodna. Ale dobra. <laughs> Ja, to płynie wprost ze skały i z góry jest krzyż. Będę sam nabierał wody, napiję się, chwilę tu odpocznę, tak. Co to za miejscowa? Na pewno ją zaznaczę, ale tu była gdzieś nazwa chyba. Nie wiem, czy to jest dobre, ale to jest La Ciuciobare. La Ciuciobare. Nie wiem, co to znaczy La Ciuciobare. La Ciuciobare. La Ciuciobare, pitna woda, mła! Zaraz będzie pitna. Znaczy jest pitna, ale i tak, i tak ją przez filtr przefiltruję. Już mam taką zasadę, że nie piję <laughs> nieprzefiltrowanej wody. A to jest ten krzyż, który tutaj jest nad tą wodą. Ktoś jedzie, ciekawe czy po wodę. Zapraszam, zapraszam. Fajny busik. Pan, który tam jechał busem, się zatrzymał. Miałem dziwne spotkanie. <laughs> Powiedziałem, że jestem z Polski, on, że z Romanii. On pokazał mi na butelkę, chodź. Powiedział, że to jest palinka, to jest chyba jakiś <laughs> unik alkohol. Narąbany jedzie busem po Rumunii. Jakie to było piękne.
Palinka, nie, myślę, że to paliwo mu chodzi. Palinka i to chyba napój jakiś. Jakiś coś jak bimberek. Palinką bym chciał mnie poczęstować. Ja nie piję. Skosztowałbym palinki. Palinka! Dobra, trzeba dalej pompować. Już prawie całego mam camelbacka napełnionego, jeszcze litr wody. Umyję wszystko, umyję też siebie tutaj i ruszam dalej. Mam dobrą okazję, żeby się wykąpać. To z tego skorzystam. Mam kubek, mam z czym się oblewać. Za dużo tu ludzi nie chodzi, więc spoko. Mam włosy czyste, jestem cały czysty. Teraz pozostało mi tylko zrobić pranie. Chciałbym jeszcze dzisiaj trochę zrobić, 20 km przynajmniej. Nigdzie się nie śpieszę. Naprawdę, uznałem, odkąd zacząłem chodzić dalej gdzieś, że to nie ma sensu się śpieszyć. Ja to robię dla siebie, żeby sobie w końcu odpocząć. Wszystko już wyprałem. Teraz pora to powiesić na plecak, żeby się suszyło podczas wędrówki. Pakuję się i wychodzę stąd. Wodę mam, wszystko mam, tylko teraz się spakować i ruszyć. Dosyć spoko, cieszę się, że tutaj znalazłem to źródełko, no bo teraz przynajmniej na 2 dni, 3 dni mam rzeczy suche i czyste. <laughs> No czyste, więc dobrze. Mam nadzieję, że to nie jest żadne święte jakieś źródło czy coś. Nie. <laughs> Ważne, że jest. Pora chyba już ruszać, bo już jest prawie 12. Ja dzisiaj tak 20 km chyba zrobię. <laughs> Tak, cały czas się tłumaczę tym, że wypoczywam. Jeszcze raz widok stąd taki. Ładnie tam jest. Podoba mi się. Stamtąd wczoraj przyszedłem, tam za tą górką spałem. Szedłem tu, tu, tu i tędy. Coś, co jeszcze wam bardzo polecam, to jest sudokrem. Zawsze mieć ze sobą, jak wam się kończy, to kupujcie nowy i trzymajcie go ze sobą. Jest już nawet, nie wiem, gdzieś około 12, czyli mi zostało jakieś 7 godzin z buta drogi. Tak 20 km myślę zrobię, jak się <laughs> pośpieszę. Jak nie, no to mniej. Trudno bywa. No, żegnam się z fajną miejscówką. Mogłem tu spać dzisiaj, chociaż tak padało, że nie wiem, czy tu czasem nie było wszystkiego mokrego. Pora ruszać dalej ku przygodzie. Trzeba pokonać drugi dzień Łuku Karpat. Spotkałem przed chwilą jeszcze raz tego pana, który jechał tym busem. Powiedział, że <laughs> pogadałem z nim po polsku, on po rumuńsku. Się dogadali, on mi pokazał, że pilsa sobie tutaj chłodzi. <laughs> Ja powiedziałem, że nie chcę, nie piję i poszedłem dalej. <laughs> Ci ludzie jak słyszą, że Polak, no to naprawdę częstują tym alkoholem na potęgę.
Znalazłem taki świetny domek, można uznać to za schron. Można by było tam nawet spać. Widzę, że w środku ten dach nie jest za bardzo zniszczony, tylko trzeba było jakoś się tam wdrapać. Ale w sumie bezpiecznie, w miarę bezpiecznie by tam było. A teraz ciemny las. Nadszedł z polany do lasu. Tak cały czas w dół idę, spada moja wysokość. Czy to dobrze, czy źle? Chyba źle. Wiecie dlaczego? Bo i tak będę musiał wejść tu w góry. <laughs> Póki co kieruję się. Nie wiem, gdzieś. Idę po prostu po szlaku. Ciekawe, za ile mam sklep, nawet tego nie wiem. Jak będzie, to będzie. <laughs> Mam nadzieję, że za jakieś maksymalnie 2 dni, bo na tyle mam jedzenia. Znaczy mam jedzenie na troszkę więcej, w razie czego. Ale no chciałbym znaleźć sklep do maksymalnie 2 dni. No, od ostatniego napełnienia wody dalej żadnego źródła. Jakieś tam powiedzmy 7 km bez wody jeszcze. Idę dalej. Przemierzam Karpaty rumuńskie. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że nie nastawiam sobie budzika, o której wyjdę, o tej wyjdę, po prostu idę. Jak potrzebuję odpocząć, to odpoczywam. I to jest podróż. Bo to w tym wszystkim chodzi. No, idę dalej. Taki las przede mną. Ładnie to wszystko tu wygląda, widzicie. Piękne lasy i ścieżka w dół. Na szczęście niedźwiedzi nie ma. Ale parę razy już byłem przestraszony, no. I to tak potężnie. Jakby w głowie to siedzi, że to są dzikie zwierzęta. Już takie, wiecie, jak niedźwiedzie czy wilki. Trzeba się mierzyć na przykład z takimi oto przeszkodami. <laughs> No tu, oj, i ślisko jest. Tutaj to jest rozwalone, ale bywa, że takie są i blokują szlak. Trochę dziwnie się zrobiło. Schodzę takim wąwozem. Na początku myślałem, że źle poszedłem i miałem iść w górę. Tam na górze nic nie ma, więc schodzę dalej wąwozem. Tu jest szlak żółty w ogóle. Tak sobie wiedzie. <laughs> Więc raczej mam pewność, że dobrze idę. Zegarek mi też pokazuje, że dobrze. Więc idę dalej. Ciężko się idzie. Czuję się tu jak w jakimś parku jurajskim. Wszystko jest zarośnięte, drzewa są powywalane. Jest tutaj taki bałagan tego wszystkiego, ale zarazem widać, że tutaj natura rządzi. Jest już tak ładnie. Nie jest to miejsce w ogóle zmienione przez człowieka. Tutaj naprawdę bardzo mało osób chodzi tędy. Jest po prostu pięknie. Jest szlak żółty, ale no jest tutaj cudownie. Bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Idę dalej, cały czas w dół schodzę. Najgorzej, bo trzeba będzie później wchodzić. Przejście tego jest hardcorem, naprawdę. A z drugiej strony nie jest lepiej.
To wszystko, co tu widzicie, to jest drzewo, które spadło z tych kamieni z gór, jak był silny wiatr. I to tak tu wszystko leży i butwieje. To jest niebezpieczne, bo nadepnąć na coś, co jest butwiałe, a nie wiecie o tym, noga wam się zapada 30-40 cm niżej. Możecie sobie skręcić kostkę. No moi drodzy, jest mega hardcore. Szlak, który wyznaczyłem, jest ciężki. W sensie ten odcinek przynajmniej. Z 27-kilowym plecakiem. Tu są kamienie, wcześniej były te drzewa pozwalane, spróchniałe. 3 razy prawie kostkę skręciłem, tutaj z 3 razy się prawie poślizgnąłem. W sensie poślizgnąłem się, ale wyhamowałem. Dzięki butom, naprawdę. To jest coś, co trzeba mieć koniecznie. Oprócz butów tutaj na szlaku trzeba mieć przynajmniej w zegarku nawigację z GPX-em. Z tym szlakiem, po prostu. Bez tego nawet nie wchodźcie w Karpaty. <laughs> Wejdziecie w coś takiego i po prostu nie wyjdziecie. Ja jakby nie zegarek, to teraz prawdopodobnie, no nie wiem, bym jakieś 3 kilometry wcześniej zawracał. Odpoczynku chwilę. Już czuję, że coraz bliżej jestem. Ale to jeszcze nie znaczy, że będzie łatwo z przodu. Hardkorowy szlak Kacpra. No i doszedłem do punktu końcowego. Wiecie, co tam jest? Zejście w dół po linie. <laughs> Ja, wiecie, ile tu szedłem? Muszę albo znaleźć drogę jakąś inną. No tędy nie będę schodził. Bez żadnej asekuracji, bez niczego nie ma opcji. Yeah! Ale hardcore. Nie chcę się tam zsunąć, to jest naprawdę. Pół metra lecicie w dół z 20-30 metrów. Z tej strony jest skała. Tam raczej nie będę miał żadnego zejścia. No będę patrzył odbicie od szlaku. Nie wiem, czy nie będę musiał się czasem cofać wcześniej dużo. Ale mnie to zaskoczyło. Karpaty! Moi drodzy, Karpaty. Może gdzieś żółty szlak po prostu skręcił, ja go nie zobaczyłem, bo tutaj nie ma opcji, żeby ktoś tutaj bez zabezpieczeń schodził. Jest dobrze. Chyba jest dobrze. Tam byłem na dole, tam są te druty.
Po których tam jest spad 30 metrów, a odbiłem, troszkę podszedłem do tyłu, odbiłem w prawo i to jest szlak żółty. I mam nadzieję, że mi się uda przedostać, słuchajcie. <laughs> Bo tam no nie ma opcji, żeby ktoś tam schodził. To jest zarośnięte, ale wolę zejść tędy albo znaleźć tędy drogę, niż tamtędy schodzić. Zobaczymy, czy to jeszcze wypali, czy też nie. Gdzie to prowadzi w ogóle. Patrzcie, gdzie jestem, po prostu <laughs> coś niesamowitego, jakie to jest pięknie. Wow. Jak to jest cudownie, to jest bardzo stromo. Ale to jest po prostu cudownie. No ile lat tutaj nikogo nie było. Patrzcie, jak to tam wygląda. Widzicie to tam? Te Karpaty piękne. <laughs> Ale to jest odległość. Masakra, co ja robię w swoim życiu? Moi drodzy, ja nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, co ja takiego w swoim życiu robię. Moje życie to jest życie hardcore. <laughs> Wrąbałem się w Karpaty po najdłuższym moim kiedykolwiek zrobionym szlaku 150 chyba kilometrach. Pięknie. Dobra, czas dalej iść. To jest szlak żółty, więc spoko, <laughs> gdzieś tam prowadzi. Ale wiem przynajmniej, że szlak dobrze idzie, w sensie, że idzie. I z tego, co kojarzę po mojej mapie, to będę musiał tam wchodzić. I będę tymi garbami szedł w tamtą stronę. Uuuu! I to dzisiaj muszę gdzieś tam nocować. Dobra, czas się zbierać, bo mało czasu mi zostało, nie chcę po zmroku później wchodzić. Jeszcze to trzeba przejść wszystko. Tutaj zaraz za 10 metrów może dalej znowu hardcore <laughs> zejście w dół, ale tu już sobie raczej poradzę. Tam było gorzej, tam było na linach, tutaj raczej nie trzeba. Ja się już zsunąłem. Dobrze, miałem się czego złapać. Masakra, hardcore. Widzicie, jak pojechałem? Z góry aż do tej strony. Jakbym się tego nie złapał, to bym poleciał w dół. Ja wiem, cały czas mówię, że jest ciężko, ale to nie jest tak, że sobie wejdziecie na rysy. <laughs> Tu jest hardcore z 27-kilowym plecakiem w dzikich Karpatach, a ja właśnie siedzę, odpoczywam, bo jestem tak zmęczony. Pora schodzić w dół, bardziej się zsuwać. Tutaj trzeba uważać. Trzeba naprawdę uważać, patrzeć, co tu się dzieje. Widzicie to? A tam było normalne wejście z góry. Ja tam stałem, mogłem obejść tu z boku, tak mi się wydaje. Tam idę. No pewnie, że tak. Mogłem sobie zejść tędy. Zaraz za mną jest normalne zejście. Jest normalne, może nie to normalne. Z góry go nie było widać w ogóle. A ja się zsunąłem po tym bocznym. I teraz można dalej iść. <laughs> Dalej schodzić tam na dół. No tutaj teraz już jest bardziej widoczna ta ścieżka. To mnie cieszy. <laughs> Naprawdę mnie cieszy. Bardzo się tu powoli idzie. Ale co to? Kacper na hardkorze. Prawda? Moi drodzy?
Jeszcze tam dalej lecą te kamienie. W tamtą stronę idę i tam na dół. Ale mi się nogi telepią. Na maksa mi się nogi telepią. Chciałem wam coś jeszcze pokazać. Gdzie było to miejsce z linami, pamiętacie? Te liny? To jest to miejsce. Tą linę, którą ja widziałem, to się kończy jakieś 30 metrów z góry, a ono jeszcze idzie niżej. Całkowicie niżej, a tam jest jakaś jaskinia, grota. Nie chcę tam podchodzić. Nie wiadomo, czy tam coś się nie czai, jakiś niedźwiedź czy coś, wiecie? Lepiej sobie odpuścić, naprawdę. Lepiej bezpiecznie, nie chcę mu tam wchodzić w drogę, jakby miał tam być. Patrzcie, to jest to. Tak to wygląda. Tam do góry, do góry, do góry jeszcze kawał. Ciekawe, czy ktoś się tutaj wspina po tych skałach. W Rumunii na przykład, bo są wspinacze tacy. Ale nigdzie nie widać żadnych asekuracji, haków. Nic takiego. Ciekawe. Ale no tutaj hardcore by był wejść. Chyba. No to jest krucho, bardzo krucho. Dobra. Lecimy dalej tam w dół. Już widzę drogę chyba, albo coś na dole. Ważne, że jest bardziej równo. Zlazłem tam 100 metrów w dół jeszcze. I się okazało, że to nie ta droga. Tylko jak zejdę tutaj niżej, to trzeba w lewo iść. No i wykituję. Masakra. To jest dopiero próba z własnymi siłami. Czy się poddasz, czy się nie poddasz. Na mnie to jeszcze mało. Masakra. Ja mam granicę. Nieważne jak szybko, ważne, żeby do przodu. I bezpiecznie. Prawda? Kolejny hardcore tam w dół. Masakra. Ale ja zrzucę kilogramów przez ten szlak, no. Tutaj szła kiedyś linia wysokiego napięcia, są słupy. Albo coś takiego. Stoi ten. No tutaj to jakieś takie deski. Albo nie wiem, co to było. Ale hardcore, no. I teraz w dół. Mam plecak 27 kg na sobie. Dzisiaj jest drugi dzień. Moi drodzy, drugi dzień na łuku Karpat. Następną normalnie długą wyprawę jadę rowerem. <laughs> Tam jest mniej niebezpiecznie.
A ja myślałem, że niedźwiedzie tu będą najgorsze. W dół, później w lewo i w prawo. Dobra, czyli przez jakiś czas... Nie no. Wiecie, jak jest wysoko w dół, tam jest 300 metrów spokojnie. Jak nie 400. O. Kolejne ciekawe informacje. Ostrzeżenie przed burzą zegarek mi nadał. Niedobrze, jeżeli jest ostrzeżenie przed burzą, to z jakieś 3-4 godziny będzie padać. Na razie na niebie jakieś chmurki są, ale nie wygląda na to, żeby miała być jakaś burza. Dobra, pora się ruszać, schodzić, bo tak. Oho, jaskinia. Aby tam nikogo nie było. Ale to by było dobre miejsce, żeby spać. Ta jaskinia to w ogóle super miejsce do spania. Wow. Jakby nie to, że idę dalej, to bym tutaj poszedł spać. Już ogromny ślimak. Dobra, idziemy dalej. W tamtą stronę idę. Jeszcze kawałek mam w dół. Kawałek mam, żeby runąć w przepaść. <laughs> A taki widok przed sobą. Jest po prostu cudownie. Masakra, ale mi się nogi telepie. Tutaj stałem. W tej krawędzi. Tutaj. Dosłownie tu. Masakra. Pięknie. Tam jest cudownie za to. Wiecie, co ja sobie myślałem o tym szlaku cały czas? Że on jest opuszczony. Ale nie. Są nowe łańcuchy, on nie jest opuszczony. Po prostu takie przejście jest dosyć hardkorowe. Ze spadem, tu drewno jest i tak dalej. To jest po to, żeby się trzymać. I nie jest szlak opuszczony. On cały czas funkcjonuje. Wow. Ale to hardkorzy muszą być, którzy tędy idą. Dobra, ja idę. Dobra. Robię to dla was. Jestem chory. <laughs> Dobra, teraz trzeba wrócić po kamerę. <laughs> Ale tu jest hardcore. Coś tam na dole widzę. To jest chyba dalej skała.
Mogłem dać bliżej kijki trekkingowe. Coś jednego, żebym złapał. Ojej. Jest niedobrze. Weź tu teraz wleź. O! Kolanem w kamień! W skałę! Dalej trzeba iść. Niedługo będzie skręt w prawo, ale póki co trzeba iść dalej. Czy zarośnięte to wszystko. Mogliby to skosić przynajmniej. Wyobraźcie sobie tego typa z tą farbą, <laughs> który tutaj musiał chodzić. <laughs> Masakra. Co za ludzie. <laughs> Dobra, idę już. Tak trochę chyba lżej się robi. Nadal w dół jest bardzo stromo, ale jakoś tak mniej tych krzaków chyba. Tam jest jakaś tabliczka. To nie była kartka, tylko to był krzyż, bardzo stary krzyż, ktoś tutaj musiał umrzeć. O, nawet napis już jest nieczytelny, co tam jest. No, trzeba uważać. Ja też muszę uważać. Idę dalej. Niedługo będzie burza.
Bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sippin' lean, lean, lean. Fuck a chill, pop a pill, make a scene, scene, scene. 50 racks, 100 bands, out my jeans, jeans, jeans.
Nareszcie skończył się hardcore. Już się łatwiej schodzi. Już takimi fałkami się schodzi. I widzicie. Ale to co dzisiaj było, to było hardkorowe. Jestem mega padnięty. To najgorsze jest to w tym wszystkim, że ten plecak jest taki ciężki. I schodzenie z takim plecakiem jest ciężkie. Dobra, pora jak najszybciej wychodzić stąd, bo zapowiadają burza, gdzieś tam już grzmiało. Kurde, ja tam byłem. Tam daleko jest góra za tymi drzewami. Pół godziny idę tą drogą prawo, lewo, prawo, lewą, tą żółtą. Masakra, ale zaraz będę już na dole, już tak czuję, już bardzo nisko jestem, dużo zszedłem. Dobrze. Pół godziny. Masakra. Cały czas jakieś przeszkody, coś po drodze, 27 na plecach. I się idzie. Już prawie jestem na miejscu, na dole widać jakiś budynek niebieski. Jeszcze chwila i będę w końcu. Jest 18. Za godzinę ja muszę się kłaść spać, w sensie już się rozkładać. Ale ten szlak mnie wymęczył. Dzisiaj 15 km na razie. Jest ciężko. A jeszcze tu na tablicy napis, że trasa nie jest rekomendowana w zimę. Żeby nie chodzić tędy zimą. <laughs> Nie dziwię się. Słuchajcie, to jest szlak, rozumiecie to? Masakra.
Ciężki szlak. W sensie z takim plecakiem na hardkorze. Już prawie, już prawie. Muszę znaleźć teraz miejscówkę gdzieś, gdzie będzie woda, źródło wody i może będę mógł odwalić ognisko. To by się przydało, wiecie? Chciałbym dzisiaj wodę zagotować na ognisku, a nie w kuchence gazowej. A to jest ten niebieski budynek, nie wiem, co to jest, ale już jestem bardzo blisko drogi, już auta słychać. To coś niebieskiego jest opuszczone, jakiś duży budynek opuszczony. Jak nie znajdę innej miejscówki, to tu będę spał dzisiaj. Nawet może tam po drabinie wejdę. <laughs> Nie wiem, na razie idę szukać czegoś lepszego do noclegu, gdzieś, gdzie będę mógł zrobić ognisko. Takie coś. Wow, normalnie. Nie wiem, o co tu chodzi, ale o coś tu chodzi. <laughs> Wyszedłem z lasu, no i to robi wrażenie. <laughs> Ale to jest wielkie z tej strony też. Masakra. Wow. Ciekawe, z której ja góry schodziłem. Ale tam jest pięknie. O! Oj, moja góra jest gdzieś tam wysoko. Z tej strony jej nie zobaczę chyba. Niestety. Tu wszystko robią, jest w remoncie, <laughs> jak widać. W sumie no jest dużo miejscówek do rozpalenia ognia, ale ja dalej idę po szlaku, zobaczę, jak to tam dalej wygląda, w razie czego przyjdę i tu wyjdę i tyle. Ale mi jest gorąco. Przechodziłem przez te góry, po prostu, przez tamte. Sprawdziłem na mapie mojej i za jakieś 600 metrów powinienem mieć jakiś schron albo miejsce na namiot razem z wodą. Zobaczymy, czy to prawda. Idę te 600 metrów. Za mną taki widok. Ładnie, co? <laughs> Podoba mi się. Powiem wam tak. Tu będzie stał mój namiot. Myślałem nad tym niebieskim budynkiem. Poszedłem do miasta, wróciłem do niego z powrotem. Niestety w mieście nic nie ma, ale jutro coś ciekawego będzie. O, ten niebieski budynek jest strasznie zasyfiały. Stwierdziłem, że to nie ma sensu. Tu się rozkładam, poza tym jest bardzo ładny widok na góry. O, taki mam widok na góry, prawda? Jest ładnie. Zrobiłem dzisiaj 18 km. Zajęło mi to 8 godzin 38 minut, rozumiecie to? Tamta góra, która tam była, była straszna. Nie wiem, po co ja tam wchodziłem. Nie mam pojęcia. 3000 kalorii spaliłem, więc dużo. Jutro muszę coś zjeść porządniejszego, bo z tego, co patrzyłem, przez następne parę dni mogę nie mieć w ogóle jedzenia, w sensie sklepu po drodze, więc zanim tam się wybiorę, to coś zjem. Dzisiaj na kolację podwójna porcja płatków owsianych i idę spać, rozkładam się, rozbijam się. Idę spać. Mam nadzieję, że nikt mnie z tego domu nie pogoni. To będzie na tyle na dzisiaj, na drugi dzień na łuku Karpat. Jeszcze zostało sporo dni. To nawet nie jest początek. Ale jakoś to będzie. Moi drodzy, do zobaczenia. Widzimy się w następnym dniu trzecim z łuku Karpat. No, do zobaczenia. Cześć.